Cześć wszystkim. Opowiem Wam dzisiaj o swoim agregacie talerzowym Grano System. Jest to agregat 3-metrowy. Bo ostatnio często trafiam na pytania na forach różnego rodzaju rolniczych, jaki agregat talerzowy kupić. Coraz częściej ludzie decydują się na agregaty talerzowe. Ja swój agregat mam już 5 lat, to już jest piąty sezon, piąty rok, jakim uprawiam, więc pomyślałem, że podzielę się swoją opinią z Wami, może komuś pomogę w podjęciu decyzji. A więc pierwsza sprawa, czy w ogóle wybrać agregat talerzowy? Moim zdaniem tak i jest on szczególnie dedykowany, wydaje mi się, dla gospodarstw, które nie mają zbyt dużo hektarów, nie są wysokoobszarowe, tak? Ponieważ agregat ten jest bardzo uniwersalny. Zastępuje agregat ścierniskowy, zastępuje agregat uprawowy i również uprawowo-siewny, ponieważ jest to wersja z hydropakiem. I używam tylko tego agregatu, tego i wyłącznie w gospodarstwie, nie mam innego. Od 5 lat jednym agregatem ogarniam 40, prawie 40 hektarów ziemi i no tak naprawdę nie potrzebuję innego. <clears throat> I to wydaje mi się jest największą zaletą tego agregatu. Także jest to bardzo fajny, fajny, fajny sprzęt ze względu na swoją wszechstronność. I tutaj tak naprawdę nie ma za bardzo kompromisów, to znaczy w każdej uprawie ten agregat talerzowy myślę, że jest dobry. Nie ma tak, że nie wiem, ściernisko uprawiłby lepiej jakiś inny agregat. W tej cenie, w tej kategorii cenowej myślę, że no jest to najlepsze rozwiązanie. To jest takie moje prywatne zdanie, możecie się z tym nie zgadzać, ale to piszcie w komentarzach, porozmawiamy na ten temat. Moim zdaniem jest naprawdę fajny, mówię, mam 40 hektarów ziemi, nie potrzebuję innego agregatu. Pasuje mocą do mego ciągnika, to jest 605R, czyli 105 koni. Po delikatnej zmianie mapy około 125 koni w tym momencie ma ten ciągnik. Nie ma problemu, przy 105 nawet dawał radę.
W tej chwili, nie wiem czy widać będzie na ekranie, jedziemy 11 km na godzinę, 15 litrów na godzinę spalanie, około 3 hektarów pokazuje komputer na godzinę, uprawiamy, ale to wiadomo, że nie liczy uwroci, nie liczy poprzeczniaków i tak dalej. Realnie jakieś 2,5 hektara jest do zrobienia w godzinę przy tej prędkości. No i co najważniejsze, około 5 litrów na hektar spalanie pokazuje. Wiadomo, że minimalnie większe będzie ze względu, tak jak wspomniałem, uwroci i poprzeczniaków, nakładek. Chociaż nakładek nie, bo mam ustawione w komputerze, zaraz Wam pokażę, mam ustawioną szerokość roboczą na 2,90, czyli nakładkę mam przewidzianą. Jest to 3-metrowy agregat, ale te 10 cm na nakładkę zmniejszyłem. Więc spalanie jest nieduże. Bierze się to z tego, że talerz stawia mniejszy opór. Więc to nie jest jakby tam zaletą konkretnie tej maszyny, w sensie konkretnie tej firmy, tylko konkretnie agregatów talerzowych, więc jak najbardziej na plus. Drugi temat to jaki wybrać agregat talerzowy. Tutaj no, zagranicznych firm nie brałem pod uwagę, gdyż jak mówię, niewielkie gospodarstwo, to nie mój budżet trochę. Wybrałem polską firmę, znaczy w ogóle szukałem między polskimi firmami, ponieważ wydaje mi się, że agregat talerzowy to jest chyba taka maszyna jedna z niewielu, gdzie polski agregat będzie dobrym agregatem i nie będzie ustępował zachodniemu, ponieważ moim zdaniem polskie maszyny są bardzo dobre, tylko są zrobione ze słabego materiału, ze słabej stali. I to jest ich główny problem. Tutaj ten problem słabej stali został zastąpiony. No, ten agregat jest tak skonstruowany, że jest cholernie masywny. Dlatego waży też dużo i to jest akurat plus przy agregacie talerzowym. No co prawda też i minus, ale o tym zaraz opowiem później. Plus dlatego, że no tak jak tutaj mamy ściernisko, jest bardzo sucho, ta masa tego agregatu jednak go dociska i jest robione w miarę dobrze, nie? Więc dlatego zdecydowałem się na polski agregat. A z polskich marek dlaczego wybrałem Grano System? Tak naprawdę brałem pod uwagę Staltech i Grano System, ponieważ są masywnie zrobione i ponieważ, nie wiem na chwilę obecną, bo to jednak trochę czasu minęło, w tamtych czasach te dwie firmy miały Talerze włoskiej firmy OFAS. Jest to dosyć dobra firma, dużo zachodnich marek ma podzespoły tej firmy. Talerze są ze stali bodajże borowej zrobione, czyli utwardzane i wytrzymują naprawdę dużo, więc jeżeli pytacie, jaki agregat talerzowy, odpowiedziałbym, że polski, ale z naciskiem na to, żeby talerze były jednak z zachodniej firmy, żeby nie ścierały się zbyt szybko. <clears throat> Także to, co jeszcze mogę powiedzieć? Wady i zalety, tak? No to tak jak mówiłem, masa. Tu akurat jest wadą i zaletą to, że ten agregat waży dużo, bo to jest 1400 kg z wałem rurowym, więc nie mało. Co jeszcze? No ciągnik nawet Jochn Deere 6R, czyli dosyć spory ciągnik, ma problem z podnoszeniem na hydropaku siewnika. Jeżeli jest zasypany do pełna zbożem, to przy podjeżdżaniu do bruzdy muszę podnosić pierw hydropak z siewnikiem do góry, a dopiero później podnoszę cały agregat, ponieważ ciągnik nie da rady, tak? Znaczy daje radę, ale no to bez sensu, pompa jęczy, szkoda mi po prostu tego ciągnika. A jeżeli siewnik podniosę do góry, środek ciężkości idzie do przodu w kierunku ciągnika, no i wtedy podnosi bez żadnego problemu. Także tyle. Co jeszcze? O, teraz jak już dojeżdżamy, to widać właśnie kolejny minus, czyli takie bruzdki. Nie wiem, czy widzicie to, ale agregat ten robi taką bruzdę, w sensie, że tak jak pług narzuca w jedną stronę, w prawą stronę narzuca ziemię, a z lewej strony zostaje taki dołek delikatny. Nie jest to jakieś duże, nie są to jakieś duże bruzdki, ale no to denerwuje. Tutaj przy ściernisku mamy ekrany do góry podniesione, więc to jeszcze mocniej rzuca, ale robię tak, że jeżdżę dookoła, tak jak pługiem i wtedy na prawą stronę mnie zarzuca i nie ma problemu. Problem tylko jest widoczny na końcu przy robieniu składu. Gdy uprawiam z siewnikiem agregatem, ekrany opuszczam i ustawiam, wtedy jest trochę lepiej, jednak mimo wszystko zostaje delikatna bruzdka i każdy przejazd widać. Nie jest to zbyt uporczywe, ale denerwujące trochę. Jednak ja lubię, jak pole ładnie wygląda i to mnie trochę denerwuje. Ale to chyba tak naprawdę jedyny minus tego agregatu. <clears throat> Zaraz przejdziemy, to wam pokażę z zewnątrz, jak agregat wygląda i jak jest zużyty, tak, po 5 latach, jak są zużyte talerze, żebyście mogli ocenić, czy te talerze szybko się zużywają, czy nie. Chociaż wydaje mi się, że gdyby był to zwykły agregat, te sośniczki były już pewnie by ze 2 razy, jak nie więcej, wymieniane. Weźcie pod uwagę, że 40 hektary, ale uprawiane kilka razy do roku, czyli w sumie może ze 120 nawet hektarów rocznie ten agregat przerabia, ponieważ na wiosnę uprawiam podsiew, później drugim przejazdem z siewnikiem, później uprawiam ściernisko, tak samo z kukurydzą, wyoruję też łąki. Co ciekawe, bardzo dobrze nadaje się do wyorywania łąk. Nie stosuję żadnego glifosatu, po prostu przejeżdżam po łące 2 razy agregatem, jak jest w miarę wilgotno i tyle wystarczy, żeby sprawnie zaorać, tak? Żeby się nie męczyć podczas orki. O, tutaj może zatrzymam się, bo za krzakami będzie mniejszy wiatr. Wyjdę na zewnątrz i pokażę, jak on wygląda. Może podniosę do góry. Ok. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać, ponieważ... Nie, wiatr chyba za... Nie, jednak jest wiatr. Tak się prezentuje agregat. Talerze tak właśnie wyglądają. Zużycie ich po 5 latach, więc chyba nie najgorzej. To jest napisane firma OFAS, Made in Italy. Także to nie jest polski talerz. Wał rurowy. Tutaj można było by się pokusić o inny wał, ale on był jednak najlżejszy, więc dlatego się zdecydowałem na taki, a nie inny. Ale daje radę. A tak wygląda uprawiona ziemia. 10 cm, może nawet ponad 10. Ponad 10. Zobaczcie, jak fajnie słoma jest przyrzucona warstwą ziemi.
Także robi robotę. To tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Cześć.